Marek odpalił na naszych głośnikach. Znam całą na pamięć. Zobaczcie, jakie słodziaki kupiłam wczoraj w Aldim. Dajcie znać, czy u Was też są. Tutaj w Stanach właśnie były. Nie pamiętam, ile one kosztowały, ale naprawdę nie były jakieś drogie i były dwa rodzaje. Jeden ma tak opuszczoną główkę, a drugi...
Wygląda jak on pije wodę.
No, a drugi właśnie jest taki. Niektóre były takie już, wiecie, już trochę obtarte, ale generalnie są w bardzo dobrej kondycji. Ja mam takie dwa duże, czarne. Mam też i złote. I tak się zastanawiam, żeby sobie ich tutaj nie przywieźć, bo jutro będę robić taki fajny świąteczny obiad, bo w sumie grudzień to są takie właśnie spotkania świąteczne, kolacje, obiady i fajnie by tutaj razem pasowały.